Cześć, w tym odcinku chcielibyśmy Wam przedstawić długo wyczekiwaną recenzję Honora 7. Jest to najnowszy produkt przy współpracy z Huawei'em marki Honor, właściwie to napędzanej przez Huawei'a. Telefon jest bardzo ciekawy, także czy warto go kupić i czy wart jest on swojej ceny, przekonajcie się osobiście w tej recenzji. Zapraszam. Najpierw trochę bełkotu marketingowego, czyli sucha specyfikacja. Ekran o rozmiarze 5,2 cala, 1920 na 1080, co daje, oczywiście to jest rozdzielczość Full HD i daje ona 424 piksele na cal. Ekran jest bardzo dobrze wykonany, kolory się nie załamują, kąty widzenia są bardzo dobre, nasycenie kolorów też jest odpowiednie, nie jest specjalnie przesadzone, ale nie są też one wyblakłe, także z ekranu korzysta się naprawdę bardzo komfortowo. Jeśli chodzi o sam rozmiar telefonu, no to tutaj leży on pewnie w dłoni. Jest ciężki trochę, bo waży aż 157 gramów, natomiast nie przeszkadza to w codziennym użytkowaniu i myślę, że czujemy, że trzymamy telefon solidny w ręku, a nie jakiś tam tani plastik. Obudowa jest metalowa, takie trochę poczucie luksusu. Wygląda ciekawie, tutaj mamy zaokrąglone te ramki, to jest ciekawy bajer, dlatego że po prostu dodaje estetyki. No i sam telefon, tak jak mówiłem, plecki są z metalu, one się trochę palcują, ale są w miarę, przez całe 2 tygodnie testów nie udało nam się ich zarysować. Także myślę, że wytrzymały jest ten materiał. Z tyłu na aparacie jest szkło szafirowe, także w razie czego, jak kładziemy nawet telefon na stole, nie musimy się bać o to, że nam się porysuje. Sercem tego telefonu jest ośmiordzeniowy autorski procesor Huawei'a Kirin 935 o taktowaniu 2,2 GHz. Jest bardzo dobry, dlatego że napędza nasze urządzenie i praktycznie się nie laguje. Wspomagany 3 GB pamięci RAM, daje to naprawdę całkiem przyzwoity wynik. Za grafikę odpowiada układ Mali T628 i zupełnie on wystarczy do grania nawet w najbardziej wymagające gry, co zresztą w tej chwili widzicie na ekranie. Bez problemu można prowadzić rozgrywkę bardzo komfortowo, dlatego że telefon w układzie horyzontalnym trzyma się naprawdę bardzo dobrze. Mamy jeszcze tutaj dual SIM. No i jeśli chodzi o dual SIM-a, no to to jest takie naprawdę ciekawe rozwiązanie, dlatego że ogólnie telefon posiada 16 GB wbudowanej pamięci. No i ta pamięć no, dla użytkownika zostaje około 11 GB, natomiast możemy sobie rozszerzyć kartą pamięci do 64 GB. No i mamy wybór. Albo bierzemy i wybieramy opcję z dual SIM-em, czyli po prostu wkładamy sobie dwie karty, obie nano muszą być, bo ten telefon obsługuje karty nano SIM. Natomiast możemy sobie wybrać jedną kartę oraz drugą jako microSD, dlatego że slot jest uniwersalny. Można tam wsadzić albo drugą kartę nano, albo microSD. No i teraz jeśli chodzi o Dual SIM-a, bo wiele osób pytało o niego, jest to bardzo dobrze rozwiązane, dlatego że podczas dzwonienia i prowadzenia na przykład rozmowy z karty pierwszej, kiedy połączenie przechodzi na kartę drugą, telefon nas o tym powiadomi, także te karty działają zupełnie niezależnie. Nie jest tak, że jak rozmawiamy przez kartę numer 1, to karta numer 2 jest wyłączona ze świata. Zarówno SMS-y, jak i połączenia przechodzące są oczywiście wyświetlane i mamy możliwość odebrania połączenia z karty numer 2, jeśli rozmawiamy przez 1, i zawieszenia połączenia lub zakończenia połączenia, które właśnie prowadziliśmy przez kartę numer 1. Także osoby, które potrzebują dwóch numerów, będą naprawdę zadowolone. Dodatkowo rozwiązaniem ciekawym, jeśli chodzi o karty właśnie Dual SIM, jest przede wszystkim to, że możemy sobie je podzielić w zakresie tego, jak mają działać. Czyli domyślne wysyłanie SMS-ów ma na przykład być tylko z karty pierwszej, natomiast z karty drugiej ma być na przykład tylko transmisja danych. Jest to naprawdę świetne, dlatego że możemy sobie kupić tanim kosztem jakiś pakiet u operatora, wrzucić sobie tą kartę tylko internetową, ona wtedy działa w standardzie 4G, 3G albo 2G, także wszystkie zakresy są dostępne, a druga karta domyślnie działa w standardzie 2G. Niestety nie można tak zrobić, że obie karty działają w standardzie 4G. No i będąc ostatnio poza domem, bo byłem akurat w Warszawie na konferencji, podczas rozmów nawet w centrum miasta ta karta z 2G miała jakiś trochę problem. Nie wiem, czy to jest ogólnie zależy od lokalizacji, ale zasięg był pełny, czy też od przeciążenia sieci. Natomiast jest wadą to trochę, że ta karta nie obsługuje 4G, dlatego że ucina nam to wszystkie feature'y, które daje nam nowa technologia, czyli HD Voice, poprawa jakości połączenia. No i po prostu, że tak powiem, cofamy się trochę i rozmawiamy tylko przez 2G. I czasami byłem zmuszony skorzystać z tej karty, gdzie domyślnie mam tylko niby internet, żeby móc po prostu komfortowo porozmawiać, bo kiedy łączyłem się przez 4G, czyli przez tą kartę, która miała internet, bez problemu prowadziłem rozmowę. Natomiast karta 2G no miała problem. I nie wiem, czy to zależy od sieci, czy właśnie od problemu jakiegoś z Honorem, ale mówię Wam o tym, co zaobserwowałem. Natomiast w niektórych lokalizacjach trochę mniej obciążonych niż Warszawa, bez problemu prowadziłem rozmowę zarówno przez jedną, jak i drugą kartę, niezależnie od wyboru technologii. Na uwagę zasługuje także czytnik linii papilarnych, który znajduje się w tym miejscu. Jest on naprawdę ciekawie umiejscowiony i działa przede wszystkim, jest bardzo szybki. Wystarczy tylko położyć palec, który sobie skonfigurujemy na ten czytnik. Nie musimy nic dotykać więcej w telefonie, on automatycznie się nam odblokuje i to jest naprawdę dobre. Działa bardzo szybko, szybko łapie odcisk, nawet jak miałem gdzieś tam uszkodzony trochę naskórek na palcu, także mi szczytał tego palca.
Po kąpaniu, jak miałem trochę też zmarszczone palce, również działał. Także nawet trochę spocona nawet ręka bez problemu go odblokuje i to jest na plus. Z tyłu mamy aparat 20,7 megapiksela z matrycą Sony i ona jest naprawdę niezła. Aparat sprawuje się bardzo dobrze. W opisie macie link do katalogu ze zdjęciami. My mieliśmy Honora na wyjeździe w Holandii i tam testowaliśmy jego możliwości fotograficzne. Na fotografii nie znamy się jakoś niesamowicie, jeśli chodzi o robienie zdjęć. Po prostu tryb automatyczny, jako zwykły turysta robiłem to, co mi się podobało. Zdjęcia możecie sobie zobaczyć, jak one wyszły i pozostawiam Wam to do własnej interpretacji. Natomiast naszym zdaniem, jak na tą klasę smartfona, zdjęcia wychodzą bardzo dobre i ten aparat spokojnie zastąpi średniej jakości kompakt i spisze się idealnie jako właśnie podręczny aparat. Jeśli chodzi o wideo, nagrywa on 1080p i też bardzo dobrze sobie radzi z wideo. Ten aparat ma naprawdę bardzo dużo trybów, co jest mega zaletą. No dlatego, że zarówno możemy sobie wybrać tryb na przykład dobre jedzenie dla miłośników fotografowania swojego jedzenia. Możemy sobie wybrać makijaż cyfrowy, który upiększy i wygładzi naszą skórę. Możemy sobie ustawić jego stopień, co jest bardzo, bardzo fajne, bo nie zawsze chcemy na przykład tej funkcji używać. No i telefon rozpoznaje w miarę twarz, to jest też bardzo fajne, bo poza tym, że ma funkcję wykrywania twarzy i dostosowuje ostrość do nas, to dodatkowo widzi, gdzie wygładzać tą twarz, czyli nie będzie tak, że tło będzie wygładzone, a nasza twarz nie. Zawsze jest to w miarę działa. Jest też także opcja taka jak malowanie światłem, która pozwala wygładzać na przykład wodę, która płynie w wodospadzie, co jest mega na plus, oraz możemy także zrobić jadące samochody w nocą. No i telefon tak zrobi taki jakiś fajny efekt, zresztą będziecie mieli to też pokazane właśnie teraz na ekranie. Mamy oczywiście tryb poklatkowy i tryb najlepsze zdjęcie, czyli seryjne zdjęcie i później możliwość wyboru tego, które najbardziej nam się podoba. W trybie wideo, które nagrywa nie tylko w 1080p, mamy coś takiego jak wideo HDR, co jest bardzo ciekawą funkcją, podobne do HDR-u w klasycznych zdjęciach. Mamy stabilizator obrazu. On nie działa najlepiej, działa on trochę tak jak ten YouTube'owy, czyli te zdjęcia, znaczy te przejścia są płynne, natomiast no, efekt końcowy jest słaby. No i jest takie coś jak śledzenie obiektu, czyli ustawiamy ostrość na przykład na twarz, nie wiem, biegnącego dziecka i wraz z, nie wiem, z jego tam przemieszczaniem się telefon śledzi ostrość i cały czas fokus jest na tym obiekcie, który się przemieszcza. Też fajne, że nie trzeba co chwilę klikać i pokazywać telefonowi, żeby on wyostrzał od nowa ten obiekt, tylko po prostu on sobie to robi automatycznie. Teraz przedni aparat. Z przodu mamy 8 megapikseli, diodę doświetlającą, co jest nowością. Nie ma czegoś takiego, że nagle robi nam się biały ekran i nas podświetla, tylko po prostu mamy klasyczną diodę doświetlającą. Kamera z przodu jest bardzo dobra i również ma tryb upiększania, także do selfie nada się idealnie. Jeśli jeszcze jesteśmy przy lampie, to z tyłu mamy dwustopniową, dwubarwową lampę Doświetlającą, mamy barwę zwykłą flesza oraz tego flesza, który jest, zmiękcza to światło. Także zdjęcia wychodzą bardzo, bardzo fajne, tylko w ciemności trzeba uważać, bo zanim on sobie podoświetla, poustawia ostrość i tak dalej, no to chwilę trzeba wytrzymać, mając telefon nieruchomo. Jeśli chodzi o samą nakładkę systemową, jaką jest EMUI 3.1, znana też z Huawei'a między innymi P8, no to bardzo ona przypomina iOS-a, ze względu na to, że nie ma czegoś takiego jak menu. Tutaj nie mamy czegoś takiego jak menu. Wszystkie aplikacje, które zainstalujemy, one są od razu na pulpicie, tak jakby. Możemy sobie je dowolnie przemieszczać, nie tak jak w iOSie, że muszą być obok siebie, możemy sobie je poustawiać. Natomiast bardzo przypomina to iOS-a również, kiedy wysuniemy sobie z dołu pasek szybkiego dostępu. Tam mamy latarkę, kalkulator, to szybkie zdjęcie i to bardzo, bardzo przypomina iOS-a, bo no, jest praktycznie takie samo, można tak powiedzieć. Tam mamy teraz dokładnie, bo otworzyłem, jest kalkulator, nagranie, zdjęcie oraz latarka i szybki dostęp do ustawień. Jeśli chodzi o centrum powiadomień, tutaj także jest podobnie jak w iOSie, z tym, że mamy skróty do najważniejszych naszych ulubionych aplikacji, czy też funkcji telefonu. To zawsze w Androidzie lubiłem, bo w iOSie tego trochę brakuje i to jest na plus. Natomiast centrum powiadomień to jest po prostu oś czasu i w zależności od tego, o której dostaliśmy powiadomienie, to znajdzie się to na osi czasu. Zagadką jest jeszcze jeden feature w tym telefonie. Honor nie ma NFC. Nie wiem, czemu nie ma NFC, dlatego że płatności mobilne w Androidzie działają świetnie, bardzo dużo producentów i kart SIM to wspiera. To jest naprawdę fajna, wygodna funkcja i zazdroszczę czasami, jak mam iPhone'a i widzę, jak na przykład Mateusz płaci w sklepie telefonem, no to trochę mnie to boli, że nie ma tutaj NFC. No i też fajne to jest, że podczas sparowania na przykład głośnika czy jakiegoś sprzętu, zestawu głośno mówiącego, to NFC, pyk, zrobione. Tu tego nie ma. Natomiast Honor dał port podczerwieni na górę. Jeśli chodzi o ten port podczerwieni, to został on stworzony do tego, nie żeby przesyłać pliki jak kiedyś i trzymając dwa telefony przy sobie, tylko żeby to było zdalne sterowanie telewizorem, czy też odtwarzaczem, nawet klimatyzacją. Naprawdę menu tego pilota inteligentnego jest naprawdę rozbudowane i baza wszystkich producentów i urządzeń jest naprawdę bogata. Nie zdarzyło mi się, a testowałem wiele telewizorów, żeby Honor jakoś nie sparował się i nie potrafił go obsłużyć. Był jeden przypadek, gdzie miałem do czynienia z marką No Name telewizorów w jednym właśnie z hoteli warszawskich, gdzie po prostu Honor zasugerował, żeby skierować pilota do tego telewizora, do portu podczerwieni i tym sposobem, wysyłając sygnał z pilota do telefonu, skonfigurować go tak, żeby mógł on obsługiwać ten model. Przeszło to bez problemu, konfiguracja zajęła trochę dłużej, dlatego że nie było tego modelu w bazie, ale summa summarum mogłem sobie wyłączyć zdalnie telewizor. Fajna sprawa, dlatego że można się tym trochę pobawić. Ja siedziałem właśnie w jednej z restauracji, gdzie wisiał telewizor. Nie podobał mi się kanał, chciałem sobie zrobić trochę głośniej. Szybka konfiguracja pilotem inteligentnym i można zrobić małego psikusa o obsłudze. Tu jest oczywiście taka funkcja jak podwójne tapnięcie na ekran, wybudza nam go, ale mówię, tak jak ogólnie ten czytnik linii papilarnych jest na tyle skuteczny i na tyle dobry, że nie trzeba o tym pamiętać, żeby coś wybudzać ten telefon. No i teraz na koniec bateria. Jak z baterią w telefonie, który ma Full HD, taki duży ekran, tyle bajerów, nakładkę systemową, która też trochę pożera tej energii, a swoją drogą jest w miarę szybka. Mamy tutaj 3100 mAh i bateria w Honorze jest naprawdę dobra. Honor mówi, że <laughs> 2 dni racjonalnego użytkowania. No ale czym jest racjonalne użytkowanie? Powiem Wam tak, podczas naprawdę dużego katowania telefonu, czyli nawigacja GPS, czyli 4G, dwie karty oczywiście włożone cały czas, ekran na maksa, zero oszczędzania, czasami puszczanie filmików z YouTube'a, telefon wytrzymuje na cały czas włączonym ekranie 4 godziny, natomiast na czuwaniu miałem pokazane, że odłączyłem go od ładowarki 16 godzin temu, czyli cały dzień intensywnego użytkowania, bo nikt nie siedzi chyba w smartfonie aż tak bardzo intensywnie, żeby go używać cały czas, więc cały dzień intensywnego użytkowania ten telefon wytrzymuje bez problemu. Natomiast jeśli wyłączymy sobie jedną kartę i zastąpimy ją microSD, do tego zmniejszymy trochę jasność ekranu, troszeczkę mniej będziemy używać tego telefonu, telefon wytrzyma na ekranie około 6 godzin. Rewelacyjny wynik, jeśli chodzi o te rozmiary, o te podzespoły, o te możliwości. Natomiast jeśli chodzi o responsywność nakładki, czasami zdarzy jej się mały lag, co jest normalne, bo to Android. Była taka sytuacja, że czasami ten Facebook Messenger trochę wariował, czyli po prostu się lagowały te rozmowy, jak pisałem na klawiaturze. Czasami był lekki przestój przy zrobieniu zdjęcia, natomiast nie jest to na tyle uciążliwe i myślę, że to jest normalne. Też miałem trochę pootwieranych kart w Chromie. Ten telefon chodzi szybko i nakładka jest przyjazna dla użytkownika, prosta w obsłudze i to jest naprawdę na plus. Dla osób, które mają mniejsze dłonie, bo ten telefon ciężko jest obsłużyć jedną ręką, bo jest spory, Honor przygotował ułatwienie w nakładce. Kiedy mamy tutaj menu to funkcyjne, czyli mamy te klawisze funkcyjne Androida, przesuwamy od lewej do prawej i w tym momencie telefon robi nam się dużo, dużo mniejszy ten ekran i możemy wygodniej go obsłużyć czy kliknąć w jakąś ikonę. Świetna sprawa, robiąc to w drugą stronę, ułatwiamy to dla osób leworęcznych. Także zarówno lewo i praworęczna osoba bez problemu może sobie zmniejszyć ten ekran i ułatwić korzystanie z telefonu. Mamy inteligentne zdjęcie ekranu, czyli na przykład jak zegniemy palca w ten sposób i stukniemy w ekran trochę mocniej, to on wyczuje, że to jest stuknięcie właśnie w ten sposób i zrobi nam print screena. Mega fajna sprawa. Fajną sprawą jest też To, że ekran Honora rozpoznaje dotyk nawet kiedy jest wyłączony i na przykład mamy coś takiego, że rysuj literę, aby otworzyć. I na przykład po narysowaniu literki C Honor to rozpoznaje i odpala nam aparat. Niestety wadą tej funkcji jest to, że telefon musi być później odblokowany, więc taki niby szybki dostęp, ale zawsze musimy jeszcze użyć odcisku palca i w tej chwili mamy otwarty aparat. Możemy to dowolnie konfigurować, jak na przykład narysujemy literkę M, to Honor to rozpozna i włączy nam muzykę, tylko znowu musimy przyłożyć palca i odblokować ekran. Fajną funkcją, którą Honor wbudowuje w swój telefon, jest przycisk Smart Key, który pozwala na zaprogramowanie określonej funkcji w zależności od tego, co wykonamy na tym przycisku. Czyli na przykład pojedyncze kliknięcie u mnie to jest zrzut ekranu, podwójne wciśnięcie aktywuje nam latarkę, czy też przytrzymanie uruchamia szybko kamerę. Dowolna aplikacja, dowolny przycisk, czyli możemy ustawić w sumie trzy funkcje i dzięki temu mamy szybki dostęp na przykład do, nie wiem, Facebooka, postu na Twitterze, kamery, właśnie latarki czy czegokolwiek. Oczywiście telefon reaguje także na gest odwrócenia, ale takie standardowe feature'y, które są dostępne w Androidzie. Podsumowując, Honor 7 jest ciekawą propozycją dla osób, które szukają telefonu, który nie zacina się, ma wszystkie funkcje znane z najnowszych flagowców, ma ciekawą nakładkę systemową, którą można dowolnie personalizować, dlatego że tu są jeszcze motywy, które możemy sobie pobierać i zmieniają nam telefon. To jest bardzo fajne, bo szybko się nie nudzi ten telefon. Są animowane tapety, czyli telefon dla osób, które lubią dużo czasu spędzać w sieci. Wszystkie komunikatory, jeśli chodzi o Facebooka, Messengera, Twittera, świetnie się spiszą na tym telefonie. Jeśli chodzi jeszcze o klawiaturę, to ta wbudowana jest słaba, często się włącza dyktowanie głosowe przez przypadek, więc polecam od razu ją zmienić na jakąś inną. Natomiast telefon jest niezły. W skali od 1 do 10 dalibyśmy mu 7, bo Honor 7. I co nam się nie spodobało w tym telefonie, to jedyne to ten napis tutaj z tyłu, bo on jest chropowaty i łapie brud, bo no, te literki małe mają odstęp i tam się zbiera brud, to jest słabe. Jeszcze co nam się nie spodobało, to właśnie czasami zawieszająca się nakładka i troszeczkę spasowanie, dlatego że mimo tego, że to jest telefon metalowy, no to tutaj, kiedy kilka razy go podładowaliśmy, w przyporcie USB jak naciskamy delikatnie, to słychać skrzypienie. Tutaj te krawędzie nie są idealnie gładkie, ale ogólnie telefon za cenę 1699 zł, którą uważamy troszeczkę za dużą. Jak 200-300 zł byłoby mniej, byłoby to idealne rozwiązanie. Ten telefon oferuje wszystko, co możemy upchnąć w smartfonie, a jednocześnie nie serwuje nam to w tak ostentacyjny sposób, jak na przykład nakładka TouchWiza w Samsungu, gdzie oni wpychają to i to muli telefon. Także jeśli szukacie smartfona, który dorówna każdemu flagowcowi, nie przywiązujecie wagi do nazwy marki, tylko do tego, co z sobą oferuje, Honor 7 będzie dobrym wyborem. To wszystko w tym już całkiem sporym materiale, ale telefon ma dużo funkcji, więc trzeba było trochę o nich powiedzieć. Zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału, bo będą nowe materiały, nowe testy.
Już niedługo mała zapowiedź, bo przez następne 2 tygodnie będziemy testować trochę inne rzeczy niż smartfony i tablety. Będzie recenzja telewizora i funkcji na tym telewizorze, będzie to Smart TV, także szykujcie się na coś fajnego i nie będzie to klasyczny Smart TV, także subskrybujcie, komentujcie, jeśli macie jeszcze do nas jakieś pytania, lajkujcie, bo to trochę motywuje. No i zapraszamy do następnych odcinków. Czołem!